Do tej pory nikt się właściwie nie interesował wyborami w Polsce, bo wszyscy patrzyli na prawdziwe wybory w Stanach Zjednoczonych. Tam nasz prezydent, prawda, Trump wygrał. Natomiast no, teraz już prowincjonalne wybory w naszej prowincji. Zaczęli się zgłaszać kandydaci. No, trochę przed czasem zgłosił się dość samowolnie kolega Sławomir Mentzen, znakomity kandydat zresztą. Zresztą potem zgłosił się pan Marek Jakubiak, bardzo miły, porządny człowiek. No ale wszyscy, a jeszcze przedtem pan Szymon Hołownia, byłbym zapomniał, prawda, się też zgłosił. Bardzo, bardzo dobry kandydat do odbierania głosów Platformie Obywatelskiej. No ale wszystkie oczy były skierowane na główne partie i one czekały, czekały niemal do ostatniej chwili. No i wreszcie ogłosiły swoich kandydatów. Przy czym <clears throat> tutaj niesłychanie ważne były wybory w Platformie Obywatelskiej, bo tam zrobili sobie prawybory między panem Rafałem Trzaskowskim, prezydentem Warszawy, a jego ekscelencją Radosławem Sikorskim, ministrem spraw zagranicznych. Otóż pan Sikorski niestety jest człowiekiem, który no, pokazał, że on pracuje nie dla Polski, tylko dla Zjednoczonego Królestwa Wielkiej Brytanii i Irlandii Północnej, ewentualnie dla Stanów Zjednoczonych, w każdym razie dla Anglosasów pracuje i gotów był wciągnąć Polskę w wojnę z Rosją, obłożyć Polskę rosyjskimi bombami, prawda, bo tak proszono go w Londynie i w Waszyngtonie. Więc aż dziw, że dostał aż 25% głosów. Nie powinien pójść do kryminału, szczerze mówiąc, za to, co zrobił, no a nie kandydować na prezydenta. Natomiast drugim jest pan Rafał Trzaskowski. Oczywiście rządy pana Trzaskowskiego by jeszcze umocniły te wszystkie trendy unijne, jakieś tam różne LGBT, QZ, prawda, i inne takie jedzenie chrząszczy. Także no oczywiście lepiej jest żyć jedząc chrząszcze niż pod bombami rosyjskimi, ale też wolałbym tego nie próbować. Dlatego też oświadczam jedno, gdyby rządziło PiS, to pan Trzaskowski był świetnym kandydatem, bo byłby nieszkodliwy. Ale jeżeli rządzi w tej chwili PO, to pan Trzaskowski jako kandydat no, tej samej właściwie formacji, no jest niebezpieczny, bo będzie aprobował wszystko, co przyjdzie z tej Brukseli i jeszcze będzie sam poganiał.
Także z całą pewnością trzeba głosować na każdego, byle nie pan Trzaskowski. Trzeba przyznać, że <clears throat> Platformie Obywatelskiej się bardzo udało wybranie dwóch jedynych kandydatów, na których zdecydowanie trzeba powiedzieć, że nie wolno było na nich głosować. No i Platforma Obywatelska takich właśnie kandydatów nam przedstawiła, co świadczy o zupełnym upadku Platformy Obywatelskiej. Natomiast PiS postawiło na kandydata, który w ogóle nie jest członkiem PiS-u. Popierany był przez PiS, zresztą sam na niego głosowałem, kiedy było głosowanie w Sejmie na kandydata na Instytut Pamięci Narodowej. Więc sam na niego głosowałem. Facet ma rozmaite tam w głowie ćwieki pozabijane. No ale uznałem, że jako szef IPN-u to nie zaszkodzi, niech se ma ćwieka, bo chodzi mi o ćwieka antyrosyjskiego, który ma większość Polaków. Natomiast jako prezydent to już jest znowuż niebezpieczne, bo tutaj lecą próby właśnie wciągnięcia nas w tę wojnę z Rosją i oczywiście pan Nawrocki mógłby jak najbardziej na to pójść, bo bardzo nie lubi Rosji. Więc to jest dla mnie też bardzo ujemny przesłanka. To jest powód, żeby na niego jednak nie głosować. Ale oczywiście, gdybym miał do wyboru jego, a kogoś z PO, no to trudno, to już trudno, niech lepszy sobie będzie pan Nawrocki niż pan Trzaskowski. Także generalnie rzecz biorąc, <clears throat> najlepszy powinien być kandydat prawdziwej prawicy. No ja to szczerze mówiąc wolałbym już się w to nie bawić, natomiast gdyby kolega Braun zgodził się wystartować, to moim zdaniem on by dostał znacznie więcej głosów niż kolega Mentzen i mógłby zagrozić panu Nawrockiemu. I to wtedy by Polacy mieli w drugiej turze ciekawy wybór między bardzo radykalnym, bardzo radykalnym prawicowcem, jakim jest kolega Grzegorz Braun, i bardzo radykalnym lewicowcem, jakim jest pan Rafał Trzaskowski. Byłby to ciekawy pojedynek. Chciałem powiedzieć, że w Rumunii właśnie w pierwszej turze na pierwszym miejscu przyszedł nieoczekiwanie zupełnie, bo jeszcze na 2 godziny przed końcem głosowania twierdzono, że będzie miał tylko 5% głosów na podstawie exit polls. No wiadomo, sondaże nie kłamią. I człowiek, który jest bardzo ostro antyunijny i nawet antynatowski, to pokazuje, że to jest kandydat niezależny był. Niezależny kandydat, nie poparty przez żadną partię i zajął pierwsze miejsce. Być może <clears throat> również u nas się trafi, że ktoś nie poparty przez żadną z głównych partii zostanie prezydentem. Miejmy nadzieję.